Witam. W Limanie i okolicach ukraińska ofensywa zwolniła. Ukraińcy zdobyli Chrekiwkę, Makijiwkę i Pierwszotrawienne, a ługańska milicja dzisiaj rano zajęła Dibrownę. Wszystkie wioski wzięte bez walki. Ukraińcy w tym miejscu wycofali większość jednostek, kierują je teraz do Zaporoża. Także siły w tym miejscu są mocno ograniczone, większość tych miejscowości jest nieobsadzonych, a wojska bawią się w podchody. Jakieś większe garnizony to jest po stronie rosyjskiej Kremlina i Światowo, a po stronie ukraińskiej Jampil, Liman i Kupiańsk. Do reszty bym się nie przywiązywał, bo w ciągu następnego tygodnia zmienią właściciela z pięćdziesiąt razy. Ukraińcy podobno mają przygotowywać się do ofensywy na froncie zaporoskim. Jedynym, który w ostatnich tygodniach nie był świadkiem większych walk. Siły są tu chyba najbardziej rozrzucone, jako że nie ma tu żadnych większych osad ani naturalnych barier. Front przebiega tu dosłownie w szczerym polu, co z jednej strony ułatwi Ukraińcom przemieszczanie, a siły rosyjskie nie mają na czym oprzeć swojej obrony. Z drugiej jednak strony tereny te są płaskie, więc ułatwiają robotę artylerii i lotnictwu, w których to Rosja ma znaczącą przewagę. Wraz z pojawieniem się pierwszych sił ukraińskich w Zaporożu pojawiły się też pierwsze ataki dronowe. Irańskie drony ostatnio pojawiają się coraz częściej i atakują coraz dalsze cele. W ostatnich dniach mieliśmy chociażby ataki w Odessie, Dnieprze, a także Kijowie i Białej Cerkwi, gdzie zniszczono koszary stacjonującej tam siedemdziesiątej drugiej Brygady Zmechanizowanej. Zastanawiam się, co się stało z dronami ukraińskimi i z amerykańskimi dostawami takowych. Jak pokazuje nam ta wojna i w zasadzie każda wojna z ostatnich dziesięciu lat, na masowe ataki dronów samobójców nie ma w tej chwili sensownej odpowiedzi. Armia rosyjska pod względem bezzałogowców była upośledzona, ale w tej chwili kupują je masowo od Iranu i powoli uczą się je wykorzystywać. Jeszcze trochę przed nimi, no ale się poprawiają. Natomiast po drugiej stronie mieliśmy kilka dostaw, całkiem skuteczne ataki na Krym i koniec. Taki dron nie wymaga infrastruktury, a Rosjanie niespecjalnie mają jak się przed nimi bronić, to powinien być w tej chwili priorytet Zachodu. Tymczasem ostatnia dron, tymczasem ostatnia dostawa dronów na Ukrainę była chyba w lipcu. W lipcu miała też zacząć się ofensywa na Chersoń. Udało się ją przeprowadzić w październiku. Rosjanie wycofali się z dwudziestu wiosek na samej północy frontu, ale nowa linia się trzyma. Front zamiast wzdłuż rzeki przebiega znowu w szczerym polu, choć znowu po paru dniach to wszystko wyhamowało, a wojska ukraińskie znowu ruszają na następny front. W tym tempie to ta wojna zakończy się za dziesięć lat. Biorąc pod uwagę ogłoszoną w Rosji mobilizację, to w tej chwili Ukraina powinna albo przeprowadzić z jedną, ale naprawdę skuteczną operację, zakończoną zniszczeniem jednej z armii, albo dać sobie spokój i przygotowywać jakąś sensowną obronę, bo w tej chwili to tylko rozciągają front, co na tę chwilę może jest dla nich korzystne, ale jak Rosja będzie dwa razy więcej, to już nie do końca. Pamiętajcie Pamiętacie zabójstwo Darii Duginy? W New York Timesie pojawił się anonimizowany wywiad z górą z wywiadu, która przyznaje, że za atakiem stało ukraińskie F S B, które jednak zrobiło to wbrew Amerykanom, którzy uznali ten pomysł za bezsensowny. Tego typu teksty nie powstają tak sobie, ktoś z Deep State'a musiał to przyklepać, także można by powiedzieć, że sprawę mamy wyjaśnioną. Z jednym się natomiast zgadzam, ten atak to było kuriozum, nic nim de facto nie osiągnięto oprócz rozwścieczenia Rosjan. Ta kobieta, jakby nie patrzeć, była cywilem, więc jest to no mimo wszystko akt terrorystyczny. Zwalenie winy na Rosjan czy nabranie wody w ustach mogłoby jakoś zniwelować szkody wizerunkowe. Ale teraz po takim podłożeniu świni Ukraińcom, no to Rosja ma usprawiedliwienie dla swoich działań. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym konflikcie, zapraszam na moje pozostałe filmy z cyklu Wojna na Ukrainie. Jeśli są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.